Siemka moi mili, z tej strony Luna Moon122, a to będą mistrzostwa w Srebrnej Polanie.
Srebrnej Polanie!
No mówię przecież, ośle, co drzesz ryja? Z nami jest gościnnie Gun urodzona w rzece. Na swoim różowym...
Witaj, ze mną jest tym razem Murzyna.
Spadaj, spadaj kurde mafinka, to są teraz akurat z tych mistrzostw odcinek, a nie.
Chcę ci coś napisać.
Spadaj. Jeszcze 50 sekund będziemy mieli już grupy. Ja akurat jestem na moim startowcu, jak widać. O, takiego konia sobie zrobiłam, wiem, brzydki. Ale co tam gadać. O, ktoś na klubie nam pisze. O. 32 sekundy jeszcze mamy do czekania, kurde. Gdzie ty jesteś, Latynosie jeden? O, tutaj. Tutaj jest nasz Latynos. Widzicie, jaki ma pomarańczowy ryj? O, widzicie? Widzicie?
Tadam!
Nie. Kurde, nie wiem, czemu ja mam caps locka włączonego.
Ja będę miała grupę grupa szósta, piąta, szósta, siódma, ósma.
Nie wiem, jak ja byłam na moim Oldenie, to miałam zazwyczaj czwartą, jak jestem na startowcu, to nie wiem, którą będę miała.
Która grupa to zależy od poziomu. Będziesz miała mniejszy niż ja.
<laughs> To na pewno. A ja w sumie nie wiem, na jakiej podstawie są przyznawane te grupy.
Ej, ja teraz robię serduszka. Tak.
Ja też się pobawię.
Tak. Tak.
Kurde. Którą masz grupę?
Jeszcze nie mam.
Ja mam szóstą. To w której ty, kurde, będziesz grupie, skoro ten jeszcze nie masz?
Mam siódmą. Takie nie. O, dobra, sprawdzam. Trzecia. O, ósma. Ósma. Adriana. Czwarta, okej, trzecia. Nora. 15 na Morganie, na pewno wygram.
Dobra, ja mam tutaj 14.
Trzecia. Karolina piąta. Czekaj, nie mów. Anouk druga. Sasza szósta. Nie mam przewagi, jedna dziewczyna jest o wyżej od nas.
Ale się wkopałam. Najniższy poziom, jaki ma tutaj koń, to jest trzeci.
Będę druga najwyżej, to najwyżej będę druga.
Nie no, ja będę ostatni jak zwykle. Dobra, jeszcze minuta nam zostało do startu.
O, ma 10. Prawie mam przewagę.
A ja nie. Najniższy poziom, na jaki zobaczam, to jest trzeci. I to jest rasa Quarter Horse, więc i tak przegram.
Global grupa. Kurde, ile mnie atakują.
A która godzina?
W pół do komina, komin otwarty.
Ej, dopiero ta godzina, ja myślałam, że...
14. Czego chcesz? Za 20...
Ile już wystartowałaś?
Nie, za 17 sekund startuję. 15.
A ja mam... Którą masz grupę? Ja mam 8.
Szósta.
Pewnie 11 są u ciebie. Już wystartowałaś?
5, 4, 3, 2 i startujemy. Kurde, będę ostatnia na stówę. 14 jestem. Ale czego to się spodziewać po startowcu, który ma dopiero czwarty poziom?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ładnie liczysz.
Start, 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 start. Stop.
Kurde, jakimś cudem mnie wywaliło, nie wiem jak. Ja cię kręcę. Dobra, ty się pochwal, która byłaś. A ja idę zobaczyć...
Piąta jestem.
A ja zobaczyć na filmiku, kurde, jaki e-mail mi przysłałaś.
Boże, ty to nagrywałaś.
Nie, ale teraz dopiero będę czytać tego e-maila od ciebie. Więc wiesz, kapucynko.
Jestem druga na razie.
Ja wypadłam z zawodów. O.
Może pierwsza będę, jeśli baba. Tylko się zakuje albo coś. Ma 15 level Morgana, czego się dziwi. Czyli 11. Ej, napisałaś mi coś, prawda?
Może.
A, na pewno, weź.
Dobra, nie wiem jak ty. A...
Muszę czytać.
Kurde, ja muszę teraz...
O, to mamusia. Aha, nie. To pierwsza jestem, to się daleko się.
Co? Mhm, takie jajca.
Cicho.
O. Ja jadę do Mor. Nie? Czekam jeszcze, powiem, czekam jeszcze. Dobra, i to był odcinek z... Niestety...
Czekaj, czekaj. Uwaga, jeszcze nie skończyłam.
Ja pierdzielę, kobieto, to rusz dupę, bo ja tutaj zaraz będę pokazywać widzom. Prócz mistrzostw, jak zrobić zadanie zagubione pieniądze od Tan w Morland.
Chodź pierwsza, chodź pierwsza.
Skuś baba na dziada, skuś baba na dziada.
Jest pierwsza! Pierwsza, pierwsza, pierwsza. Dobra, życzę powodzenia wszystkim. Ja już też zaraz będę oglądać nasz odcinek, oczywiście. Za niedługo będziemy nagrywać bujning, raczej mój bujning. Dostaję 200 Star Coins i będziemy właśnie nagrywać, jak kupuję sobie dwa konie, więc życzę powodzenia.
To kurde, ty będziesz nagrywać.
Nie będę nagrywać, mówię ci, nie mam już programu ani nic.
Dobra, a teraz do zobaczenia, moi mili, to było Star Stable Online i no niestety przegrany mistrzostw w Srebrnej Polanie.